Chyba zasadę wszystką całą znacie tutaj jazdy, nie? Taki sprytny przycisk czujności. Co sześćdziesiąt sekund się zapala. Znaczy ja go teraz jakby wywołuję. Co się dzieje, jak maszynista nie skasuje takiego przycisku? Tak zwany.
Czuwak.
Tak. Hamowanie nagłe. Tak zwane hamowanie nagłe. Tak, panie Rysiu? No kurde, skąd... Co ty dzwonisz? Z którego telefonu, powiedz? A. No. No i teraz co? No to tak zrobimy, jak nie idzie jechać. Czekajcie, tylko zwrotkę przerzucę. No to tak zróbmy wtedy, dobra, Stefciu.